Cześć kochani, zapraszam Was na krótki haul lumpeksowy. Takie malutkie zakupy udało się poczynić po kilku wizytach w lumpeksie, także zapraszam. Może nie jest to jakieś coś rewelacyjnego, ale większość jest dobrym składem, no i częściowo też w trendach. Mamy pierwszą rzecz, koszulkę. Słuchajcie, to jest 100% wiskoza. Z takiej oto firmy OPM, nie mam pojęcia, co to jest, w rozmiarze M. Taka widać, że jest dość obszerna, z opadającymi kimonowymi rękawami. Mówiłam, 100% wiskoza, 2 zł za sztukę.
Mhm.
Ogólnie te wszystkie rzeczy chyba 2 zł za sztukę kosztowały. Czy coś było droższego? Nie. To ja byłam dwa razy właśnie w dniach po 2 zł za sztukę. Także to jest taka pierwsza koszuleczka. Ona ma właściwie, powiem szczerze, cały czas przyglądam się, ale to jest chyba raczej czarne, to są paski, nie granatowe. Kolejna rzecz, 100% bawełniana bluzka z Lindexa w rozmiarze S. Bardzo ładna. To jest, zaczekaj, jak to się nazywa? Angielski haft. O, to jest właśnie to. Mamy takie duże, bufiaste rękawy. No raczej 3/4. Ja tych rzeczy nie mierzyłam, także one są już wyprane i teraz przymierzę razem z Wami i ocenimy. Kolor mamy karo, także wygląda ładnie. Beżowy, delikatny kolor. Nie wiem, jak będzie wyglądała na mnie. Tu jest jedyna rzecz, co jest kiepski skład, no ale ja widziałam, że to jest taki, bo to jest 100% poliester. Ale podoba mi się struktura tej bluzki, bo nie trzeba będzie jej prasować. Taki mamy marszczona, prawda? Ten poliester jest taki marszczony. Dekolt w serek. Nie mamy tutaj rękawów. Półokrągła na dole, z tyłu dłuższa. Mi się wydaje, że spoko. Taki kolor jest brąz między bordo, prawda?
Taka śliwka niby trochę.
Tak, dokładnie. To są jakieś połączenie dwóch kolorów. Dość ciekawy. Coś tak zwanego, tak zwany worek, słuchajcie. Sukienka długa, czarna. Wygląda na dość sporą, powiem szczerze.
Kubus.
Z kubusa i ona jest w rozmiarze L. Długa, długa, długa. I to jest 100% wiskoza, żebym nie zapomniała powiedzieć.
Długa, długa, długa. Aha. Czyli okej.
O, czyli okej, dokładnie. Nie ma ona żadnych rozporków. Półokrągły, taki duży dekolt. No przymierzę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak nie dla mnie, to poleci dalej. No i coś, co mam w tej chwili też na sobie. Dodam, że to koszulę, co mam na sobie, też jest z lumpeksu. Za jakieś grosze.
Mhm.
Ta jest za 2 zł. Tu jest opisane na niej, że to jest rozmiar 42, no ale w życiu to nie jest rozmiar 42.
Denim coś tam.
Tak.
Dobra.
Tą, co mam na sobie, jest na guziczki. Taka dłuższa, z taką tu udawaną kieszonką. Tak, a ta jest ogólnie dopasowana, bo mamy tutaj zaszewki i z przodu dwie takie małe kieszonki i na napy jest cała zapinana.
O, taliowana.
Spoko, bardzo ładna, niezniszczona. Super wygląda. I słuchajcie, jedna rzecz jest nowa, bo nie mam jakichś nowych tu zakupów, pokażę Wam. To jest ze Stradivariusa. Jeszcze słuchajcie, z wyprzedaży udało mi się dorwać taką oto kamizelkę.
Jaka to była cena wyjściowa? Bo ja nie widzę. 100 ile?
170, 169, później 69 i 49.
Tak. I powiem tak, kupiłam, ona jest w rozmiarze S, to jest poliester z jakimś tam elastan, o, jakaś nitka jest do wycięcia. I słuchajcie, kupiłam ją w Stradivariusie i poszłam zaraz do Zary, a tam w nowej kolekcji takie same kamizelki po 199 zł.
No tak, wiadomo.
I z takiego samego materiału dodam, że nic lepszego. Także spoko, udało się.
Mhm.
Ogólnie szukałam takiej kamizelki, bo mam taką z lumpa,
Mhm.
czarną. Ona już jest sprzed kilku lat. Że tak powiem, ja korzystam, czasem córka.
No, krótka taka.
Tak, krótka do pasa. A tu coś takiego bardziej interesującego. Według mnie fajna będzie na sukienkę narzucić ją, no nie? Coś innego.
Tak, tak.
To przechodzimy teraz do przymierzenia. Założyłam pierwszą tą koszulę jeansową i spoko rozmiar jest. Patrzę, czy tu działa wszystko, bo czasem coś się kupi. Ja ją prasowałam, także ona, wiem, że na pewno nie ma żadnych uszkodzeń, nie jest nigdzie odbarwiona. I słuchajcie, w trendach, jak szukacie, to po co w sklepie płacić 130 zł za taką koszulę, skoro możecie sobie na lumpach kupić ją za 2 zł. I powiem szczerze, naprawdę jeansowe koszule to za każdym razem, co jestem, są w lepszym albo w gorszym stanie, albo akurat mi krój interesuje, albo nie, ale faktycznie zawsze można jakąś znaleźć.
To wiesz, ogólnie tego typu materiał to nie jest zaciągnięty, tak? Nie tak jak właśnie też się trafiają.
No nie jest zaciągnięty, ale powiem Ci szczerze, poodbarwiany. Ja nie wiem, dlaczego ludzie w ogóle oddają takie rzeczy do lumpeksu, skoro to się do niczego nie nadaje. Są poodbarwiane, pobrudzone farbą, nie wiem, pachy, nie wiem, co ludzie robią, ale są obrzydliwe. Czasem są pachy wyżarte dosłownie. Ja nie powiem tego inaczej, bo jest okropnie, no tak do połowy żółte.
Słaby sort.
No nieciekawie, powiem tak, nie każdy lubi chodzić do lumpeksu, nie każdy to znosi, są lumpeksy tańsze i droższe.
No tak, jak wchodzisz do droższego, to wiadomo, że są lepsze rzeczy.
No dokładnie, no także no nie w każdym też kupisz za te 2 złote, a za te 2 złote trzeba się naszukać, tak, żeby coś znaleźć.
Mhm. A ten lumpeks nasz jaki jest?
Ten nasz to jest, no bo oni przewożą po prostu ubrania z innych już, że tak powiem, lumpeksów, tak, to jest sieciówka, gdzieś oni zaczynają sprzedawać, znaczy się zresztą ja już o tym opowiadałam, bo tak jak na tej koszuli była cena tam 26 zł, tak?
Średni. Bo to jest sieciowa. Znaczy w ogóle teraz według mnie to tak. Ogólnie teraz w sumie są tylko sieciówki, według mnie.
I one są na wyceny. Nie, nie są tylko sieciówki, są takie małe lumpeksy, tak, tak, ale tam to ogólnie jak ktoś ma taki jeden lumpeks, to są ceny bardzo wysokie, naprawdę.
Ale bardzo dużo. Tak. Mhm.
Dobra, według mnie spoko, podoba mi się, będę nosić, także zostaje u mnie.
Dobra. Też szukasz drugiego teraz, tak?
Tak, tak.
Super jest ta bluzeczka. Ekstra. Może dlatego, że ten dekolt jest taki, no nie, odpowiedni według mnie i fajnie właśnie, że ten materiał jest taki lekko przygnieciony, że nic z nim nie trzeba będzie robić. Wielkość też jest odpowiednia, tu pod pachami. Mamy tutaj jeszcze taką listewkę przy dekolcie. Spoko. To tak wygląda z boku. Ogólnie widać na nagraniu, że to nie jest całkowicie brązowe, czy tak trudno? Ja wiem, że to...
Brązowe. Nie, to nie jest brązowe.
No właśnie, nie wiem, pytam się, co widać na nagraniu.
Tak, to jest takie... Oj kurczę, śliwka, bordo, tak.
No to mówiliśmy takie tak, no nie, ale to widać na nagraniu, tak, że to jest inny jednak kolor.
Tak.
Mi się podoba, zostaje ze mną. Co do tej bluzki mam ogólnie mieszane uczucia, bo jest tak, jak ona jest jednak za duża, bo tak, tutaj wychodzi mi biustonosz i jak robi tak, robi mi się takie coś, taki dziubek tutaj z przodu.
W sumie jest okej, nie? Ale tak jak mówisz, że tobie...
No tak do użytku, no bo jakby może stanęła i się nie ruszała, no to może by było tak.
Mhm. No tak, tak wygląda spoko.
Tak, ale o, widzisz?
Mhm. No nie wiem, co powiedzieć.
I to mi się nie podoba.
Tobie się to nie podoba.
I wydawał mi się ten kolor taki super, a jak go założyłam, to nie jest mój kolor chyba. To nie jest taki super.
Nie, nie ma źle.
Nie ma źle?
Nie.
Nie wiem, tak jakoś długość jest fajna.
O, aha.
Odpowiednia długość do spodni, no nie, czy do spódnicy, tak.
Aha.
Będzie fajnie wyglądało,
Troszeczkę odejdę, no.
ale to mi się nie podoba. Może dlatego, że ona nie ma tego elastanu i taka jest sztywna.
Ojej.
No dobra, no co tu będziemy płakać?
No,
Kosztowało 2 złote, oddamy dalej.
nie inaczej. To przejdźmy dalej w takim razie.
No nie, wzór jest bardzo ładny. A propos, chciałam powiedzieć, bo musiałam zmienić biustonosz. Ja już od jakiegoś czasu szukam zawsze tylko beżowego, bo jeśli mam tylko w innym kolorze, to okazuje się, że chcę założyć jasną bluzkę i mi widać ten biustonosz.
Mhm, mhm. Do wszystkiego. No tak jest.
Także <laughs> do tego doszłam po jakimś czasie.
Nie inaczej.
Lećmy dalej. Teraz ostatnia bluzka pasiaczek. W sumie z przodu wygląda bardzo fajnie.
Ale.
Zawsze jest niestety jakieś ale. No i rozmiar, tak, tu prawda? Jak tak się popatrzy, to jest wszystko fajnie.
Tak, tak, tak. Mhm.
Ale pod pachami jak wezmę, to mam takie dziury wielkie tutaj, żeby widać cały biustonosz.
Co kto lubi.
No ja nie wiem, jaki sens jest w tym, żeby to tak było.
Się wentylowało.
No jakaś tu nitka sterczy. Z tyłu metka wystaje. No wiskoza, fajny materiał na lato, prawda?
No właśnie, może tym to...
To dodatkowe wywieczniki mamy. <laughs>
Dokładnie. Albo ktoś musi mieć rękę, wiesz.
No nie wiem, no tak się zastanawiam nad tym, czy to
Fajne.
jest fajne, czy to nie jest fajne.
Ale znowu cały czas ręki tak nie trzymasz.
No nie trzymam tak.
No, to trzeba wziąć pod uwagę.
<laughs>
Ale tak jak bokiem teraz tak zrobiłaś, to, o, to trochę nieraz tak.
To też i widać tu spód, no nie? Nie.
Nie.
Oddajemy.
Idziemy dalej.
Zostaje sukienka. Już z mężem doszliśmy do wniosku, że jest <laughs> fajna, tylko za duża. No słuchajcie, no jest za duża. No.
To widać tutaj, o.
Tutaj wyraźnie widać, że tam takie sterczaczki są pod pachami.
O. Te czaczki.
No, długość jest fajna, bo tak do samej ziemi, no nie?
Aha. Do kostek dosłownie.
Do kostek dosłownie.
Mhm.
I tu wielkość w sobie mi pasuje, że jest właśnie taka luźna. Ja na lato bym żadnych pasków, żadnych tych
Musisz tutaj zacząć na siłownię chodzić i...
nie będę chodzić. Ale tu można zwęzić zawsze.
A.
Ale słuchajcie, co ja będę zwężała, jak ja znów będę na lumpeksie i za 2 złote znajdę sukienkę?
Czy to się opłaca, ty? A to jakieś dasz innej i będzie zadowolona.
Dokładnie. Dam Agnieszce i będzie śmigała.
Ona bardziej taka przy kości tutaj to.
No. No szkoda w sumie, bo fajny materiał też wisko.
Nie wiem, czy się zmieści w nią.
To już nie wiem. Powiedziała, że się będzie odchudzała, także zobaczymy.
A, no dobra, okej.
Ogólnie jest bardzo ładna. I wiskozowa, i super, i ekstra, poza tym, że jest niedobra. <laughs>
Ale. Jeszcze jest ale.
A, kamizelkę jeszcze mierzymy.
No właśnie.
Ogólnie nie patrzcie na to, co mam pod spodem, bo ja akurat z tą sukienką bym tego nie nosiła. Chciałam Wam pokazać zarys ogólnie marynarki, tak? Marynarki.
No fajnie.
Kamizelki.
Aha.
Jaka jest długość, no bo jak założę na coś ciemnego, to nie będzie tego widać, a już mi się nie chce jakichś tam koszuli, różnych rzeczy wyciągać, tak?
Tak, dokładnie. Kombinować teraz, dobra.
Chciałam po prostu, żebyście widzieli, jak ona wygląda. No bo sama do założenia się nie nadaje, no bo jest przykrótka. Jako taka sukienka, ale na coś według mnie będzie super.
Mhm.
Tak mi się podoba. Na tym różowym po prostu ona jak ładnie się odznacza, prawda? Widać ją.
No tak. No ale wiadomo, jak założysz jakąś białą, nie wiem, koszulę, tak?
Nie, nie, no dlatego mówię, to nie jest do tej w ogóle sukienki. Ja nawet będę ją nosić z sukienkami, ale nie z tego typu.
Mhm.
Tak, miałam tutaj w szafie akurat z przegatą. Ogólnie większość sukienek tam mam pochowanych na tą chwilę, bo mi jest zawsze zimno, więc nie noszę sukienek teraz.
Już się ciepło robi.
No tak, -7 w nocy było, no nie? <laughs> Okej.
Ale słoneczko.
To tyle o tej kamizelce. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku. Zapraszamy na następne. Cześć!
Cześć.